Dzień dobry. Jest sobota. Piękny dzień. W kalendarzu jeszcze zima, ale w powietrzu czuje się wiosna. Jest naprawdę pięknie. Kocham ten czas, kiedy wszystko się budzi do życia. Kiedy tych oznak nadchodzącej wiosny trzeba szukać. Ale to daje radość, wspaniałą energię, wspaniałe przeżycia. Dzielę się z Wami refleksją, która mnie tak ogarnęła podczas ostatnich moich podróży. Tak się złożyło, że w ciągu ostatniego tygodnia pojechałam do Gdyni, wróciłam, a potem do Częstochowy. Ta moja refleksja dotyczy tego, co się z nami dzieje, jak się zachowujemy, jak reagujemy, a szczególnie tych wszystkich osób, które noszą maski. Szanuję, akceptuję, chociaż nie rozumiem. I agresji, coraz większej agresji, która się budzi w ludziach. Przejechałam przez te pół Polski, nie mając przy sobie maski. Nikt, przyznaję się szczerze, na żadnym CPN-ie, w żadnym sklepie, w hotelu nie zwrócił mi uwagi. Wszystko odbyło się normalnie, bez problemów. Wiecie, komu się zdarzyło zwrócić mi uwagę? Ludziom na ulicy. Ja zawsze wtedy twierdzę, że ja mam maskę bezobjawową. Tak jak to u niektórych występuje wirus bezobjawowy, to ja mam maskę bezobjawową. Ale wracając do tych masek, wiecie, co dla mnie najbardziej jest męczące? Wszystkie osoby, które się na ten temat wypowiadają. To, co oglądałam dzisiaj dyskusję na Facebooku, gdy tylko przyjdzie im do głowy, żeby powątpiewać w cel noszenia tych masek, są tak atakowane i w sposób taki, no powiedziałabym, dobra, delikatnie powiem, niegrzeczny.
Niegrzeczny, bardzo niegrzeczny. Przecież one tylko wyrażają własne zdanie. I każdy ma do tego prawo. Każdy ma prawo powiedzieć, że nie będzie nosił, no bo nie czuje takiej potrzeby. Ja na przykład nie czuję takiej potrzeby. Moim zdaniem to nic nie daje. A na dodatek szkodzi przede wszystkim mnie. Mnie szkodzi. Szkodzi również w takim sensie, że nikt, ale to nikt z tych geniuszy, co to wymyślili, że maski trzeba nosić, nie zadbał o to, aby w odpowiedni sposób utylizować te maski. Poniewierają się wszędzie. Wszędzie poniewierają się w takich ilościach, że w głowie się to nie mieści. Jest to widok nieciekawy, przerażający, smutny. I tego jakoś ani nasza władza, ani ci dzielni walczący o ochronę środowiska, ani ekolodzy i pseudoekolodzy nie widzą. Nie ma takiego miejsca w tej chwili. Wystarczy nawet niestety pójść na obrzeża lasów, częściej uczęszczanych w pobliżu miast, gdzie po prostu walają się te maseczki. I to już nikomu nie przeszkadza? Tam już nagle w momencie, jak ktoś wyrzuci, to tych wirusów nie ma i one się nie roznoszą. W ogóle te wirusy to takie sprytne urządzenie. Do ubiegłego piątku, do 24, jeszcze przyłbica i szalik chronił. A od soboty już nie. Do Biedronki, do Lidla, do wielu sklepów wirus nie wchodzi. No nie wchodzi. No, ludzie nie mają czasu, nie chorują, wszyscy tam wchodzą. A do lekarza nie można wejść, bo jest koronawirus. Ale pan doktor czy pani doktor chodzą na zakupy. Chodzą na zakupy do sklepu. Spotykają się gdzieś tam ze znajomymi, czasami nawet po drodze. I co? Jest okej. Ale w ośrodku nie mogą przyjąć, bo Pani urzędniczka nie może mnie przyjąć w urzędzie normalnie, muszę się zapisywać, rejestrować cudawianki. Ale przecież ta sama pani urzędniczka chodzi do sklepu, robi zakupy, chodzi do kosmetyczki, do fryzjera. To jak to jest? To ten wirus wie, gdzie mu wolno zakażać, a gdzie nie? Ja czegoś tu nie rozumiem. No taki inteligentny i taki mądry, że wie gdzie i kiedy. <laughs> Słuchajcie, jak długo naród jeszcze będzie się dawał, że tak powiem, narobić w ciula? Jak długo ludzie będą to tolerowali? Mnie podczas zabiegu kosmetyczka zapytała, czy ja wiem, kiedy się to skończy. Odpowiedziałam, że wiem. Dokładnie wtedy, kiedy my, Polacy, którzy zawsze byli uważani za naród, który potrafił walczyć o wolność. A teraz daliśmy się tak ogłupić i daliśmy z siebie zrobić potulne baranki, które idą na rzeź. Więc odpowiadam jej, to się skończy wtedy, kiedy my wszyscy powiemy dość. I ja myślę, że to już jest czas najwyższy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i bardzo słonecznie. Miłego dnia.